Pa, para, pa, pa, pa. No ciężko dzisiaj nie mieć dobrego humoru, prawda? Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Uwielbiam ten moment klockowego kalendarza, kiedy grupa LEGO dostarcza nowy modular, czyli taką kamienicę, bardzo zaawansowany budynek, który można umieścić w LEGO mieście. No i co my tutaj mamy? Dom w stylu angielskim. Przypomnę, rok temu było muzeum, moim zdaniem również całkiem, całkiem udane, na półtorej płyty konstrukcyjnej. No a dzisiaj uderzamy w takie klimaty wyspiarskie. Narożna kamienica Tudorów. Niestety 1000 zł bez grosza, tyle to kosztuje, ale mamy 3266 klocków. No muzeum miało ponad 4000, ale to ciężko porównać. Tutaj wydaje mi się, że na tej fasadzie będzie po prostu więcej detali. 8 minifigurek, jest kominiarz, pracownica pubu, o, a także taki oldschoolowy manekin. Widać, że to się dzieje w Wielkiej Brytanii, albo Szkocji, albo Irlandii. Zresztą zobaczymy, otwórzmy. No moim zdaniem jest to coś godnego uwagi. LEGO Icons, takie piękne pudło. Nie mogę się doczekać. Naprawdę, mówię wam, lubisie są znakomite. Dobra, nieważne. Może lepiej przetnę plomby. Niektórzy trochę narzekali, że kolejny narożny budynek, ale tak naprawdę no muzeum nie było narożne, Jazz Club również nie. No ostatnio to chyba ten hotel butikowy, ale to było już jakiś czas temu. Zerknijmy jeszcze na te scenki. Dzieje się dużo, jest przytulnie, oczywiście te pomieszczenia będą dość małe, ale do tego jesteśmy przyzwyczajeni. To co? Otwieramy. No właśnie, tak się zastanawiałem, bo ostatnio w tych nowościach mieliśmy dużo tych jeszcze foliowych torebek, przezroczystych, a tutaj za bardzo niczego nie podejrzymy. To kopiemy, drodzy Państwo, panie i panowie, żeby się przyjrzeć, jak tam prezentować się będzie instrukcja. Tu już jedyneczka, to sobie zostawię, puszczę na bok. Opa. No i mamy jakby instrukcję w tego typu teczce. Już otwieramy z tej strony. No i co wam będę mówił? Uwielbiam takie budynki. Zerknijmy, czy mamy tutaj jeszcze jakieś dodatkowe materiały, niczym w LEGO Ideas. A no tak, kilka słów od głównego designera, ale tak naprawdę szybciusieńko przechodzimy do budowy. I może o to chodzi. <laughs> W końcu od tego są klocki. Tutaj natomiast zapakowano Płytkę, jest zielona. No może trochę szkoda, że nie taka szara, bo jednak widać ten zielony rant. Nie ma w tym większego problemu, jeżeli mamy kilka modularów zestawionych z ulicami, ale jeżeli to pojedyncza konstrukcja, no to wiecie, niektórym takie detale przeszkadzają. Idę policzyć worki z klockami, a budowa zajmie pewnie około 6 godzin, ale takiej przyjemnej konstrukcji, co nie? No i już do Was wracam z ukończonym modelem. Było 20 worków z klockami, a cały proces zajął mi nieco ponad 6 godzin, ale nigdzie się nie śpieszyłem i to budowanie potrafi naprawdę zrelaksować. Oczywiście pod warunkiem, że przebijemy się przez kafelkowanie płyty, bo to jest jednak dość uciążliwe, choć w tym momencie dobrze widać zarysowaną łazienkę. No i co? Mam mieszane odczucia. Na pewno budowa przyjemna, bo tutaj ta elewacja co chwila się zmienia, a to mamy inny styl okna i tak dalej, i tak dalej. Detale są naprawdę przepiękne. Zerknijcie na tą tarczę zegara, czy chociażby menu zawieszone gdzieś przy wejściu. No przepiękna robota. Natomiast czy to będzie pasować obok innych modularów?
Nie jestem przekonany. Ten styl przypomina raczej taką wesołą, patchworkową wiejską chatę, choć z drugiej strony w Anglii czasem właśnie tak się buduje. No nie wiem, nie wiem, słuchajcie, tutaj dzieje się aż tak dużo, że ci z Was, którzy lubicie harmonię i za to ceniliście modulary, no nie będą zadowoleni. Być może przesadzono z tymi kwiatami, kto wie. 31 cm wysokości, o tym już wspominałem, no i całość mieści się na płytce 25,5 cm na 25,5 cm. Przyjrzyjmy się temu z bliska, pozwiedzajmy od poziomu ulicy aż po szczyt dachu. No i może wtedy uda się odpowiedzieć na pytanie, czy to najlepszy modular ostatnich lat. Ja jednak chyba wolałem takie budynki pokroju muzeum, mimo że były znacznie mniej szczegółowe. Może jestem dziwny. No, nie wspomniałem o tym wcześniej, ale właściwie 3 na 4 ściany tego budynku są ładnie zagospodarowane. Okej, tutaj te schody od boku nic nadzwyczajnego, ale dalej bluszcz. Wyżej mamy balkon oraz jeszcze jeden typ okna. O jeny, to jest naprawdę różnorodne. No i wyjście na tył, jak to zazwyczaj bywa. Jest jakaś lampa, a w śmietniku, z tego co pamiętam, ryba. Okej, w porządku, <laughs> pewnie jakaś nieświeża. No i lećmy dalej, słuchajcie. Duży plus za to, że mamy na przykład możliwość dostania się do toalety przez ten fragment schodów, czyli powiedzmy <laughs> coś w rodzaju funkcji bawialnej, a może raczej pomoc w odpowiednim rozlokowaniu minifigurek. Naprawdę uwielbiam to wysunięcie tej części budynku. Pokazałem to na speedbuildzie, a wyżej mamy złotą balustradę. Wykorzystano elementy droidów z LEGO Star Wars. Zresztą tu gdzieś mamy czarne nogi R2-D2. Okej, trochę sztuka dla sztuki, ale wygląda to fajnie, albo przynajmniej konstruktorzy mają ucztę i zabawę. Podoba mi się ten stolik na beczce, jest markiza, przepiękne nadruki, no i zerknijcie tylko na ten bekon, fantastycznie. No i mamy taką rowerową rikszę, rikszę cargo, tak chyba można to nazwać. No i tak jak w instrukcji nam sugerują, przewożę kota do weterynarza. Być może zbyt dużo tych fabularyzowanych momentów jest tam wypisanych, ja bym wolał jednak jakieś obserwacje dla konstruktorów, no bo na przykład te słupki, była taka informacja, że to po prostu przetopione armaty jednego ze statków. Mam nadzieję, że niczego tutaj nie mylę. No i dalej mamy wejście do pasmanterii oraz kultową białą latarnię. Ty, no tutaj też jest ciekawie, zawsze starają się nieco pokombinować i faktycznie elementy ozdobne przy oknach czy też szyldach są po prostu unikatowe, jakieś takie świeże i fajne. Po prostu dzieje się tutaj nawet chyba zbyt dużo. Ile kwiatów, oj właśnie, może to te kwiaty są odpowiedzialne za duży chaos na przodzie.
A odnośnie fasady dodam tylko, że w sposób fascynujący buduje się całą tą część. Ten mur pruski to odpowiednio przyblokowane bokiem elementy. Nawet nagrałem odpowiednią przebitkę, no a wyżej to już kładziemy bardzo geometrycznie te czerwone dachy. Może uda mi się cząsteczkę odczepić, ale w sumie to już chyba po ptokach. To by trzeba było nagrać speedbuild, choć szczerze mówiąc nie chciałem całego procesu nagrywać, bo te modulary to przyjemnie buduje się w spokoju, bez was, bez kamerki i bez świateł. Wchodzimy do środka. Zaczniemy od tej starej karczmy, czy też zajazdu. Po prostu trzeba podnieść pierwsze i drugie piętro, a to już potrafi być dość ciężkie, więc pozwólcie, że się skupię. Uff, udało się. Co tam mamy w środku? Bardzo ładną ladę. Jest ekspres do kawy, jakieś przyprawy, jakieś monety, no i oczywiście oldschoolowa kasa fiskalna, ależ to ładnie wygląda. Jest obraz, jest zegar, no i tam jeszcze gdzieś ukryty kolejny stolik. Może i ciasno, ale na pewno jedzenie podają świetne. No i właśnie, możemy wyciągnąć tą ścianę. Na chwilę przeprosimy ekspedientkę sklepu, żeby przyjrzeć się minimalistycznej kuchni. Ona właściwie to jest mikrokuchnią, ale zmieszczono tutaj zlew, okap, piec. No i ogólnie to mi się podoba. Tak trzeba budować. Mamy tą pasmanterię, a tam przeróżne materiały, nakrycia głowy, no i na przodzie manekin. Chyba dobrze go dostrzegacie. Aha, są również parasolki. No i przepięknie to się prezentuje. Nie wiem, czy z tej perspektywy damy radę zajrzeć jeszcze do toalety, ale to też może na tym ujęciu popróbujemy. Jest kibelek jak najbardziej. Pamiętano o jakichś światłach. No i po prostu nic dodać, nic ująć. Ja jestem zawsze pod wrażeniem, jak oni to wszystko planują. O! Kolejny nadruk i to zobaczcie, tak ukryty w środku, ale nie żal im było dorzucić coś takiego do tego zestawu. Ależ to jest przyjemne, zgrabne i aż mi się przypomina bistro w Śródmieściu, no bo tam też tematy były podobne. Mogliśmy śniadać albo jeść słodkie desery. No to teraz tymi schodami prosto do zegarmistrza, a zerknijcie, jaka fajna mozaika na poziomie ulicy tutaj się jeszcze znajduje. No ale dobra, nie będę wpadał w dygresję. Ileż my tutaj mamy przeróżnych zegarów, no już się temu przyglądamy. Trzeba być ostrożnym, bo na przykład takie okna łatwo uszkodzić, łatwo tutaj coś odpada. Łojeny, jest główne biurko z lampką, no i dalej to już właściwie pod każdą ścianą mamy oldschoolowe zegary z kukułką, mniejsze, większe, na środku dywan, a tu mamy chyba zdecydowanie takiego króla zegarów, choć z drugiej strony ten tutaj zegar jest nieco wyższy. No i oczywiście cały czas konsekwentnie możemy logicznie przemieszczać się w górę. Czyli to jest warsztat zegarmistrza, a kiedy chce mu się za potrzebą, To schodzi po prostu do tej karczmy. Okej, może być. No to wejdźmy jeszcze wyżej. Tam będzie mieszkanie miłośnika kotów. No zaraz zobaczymy, może znajdziemy tam także inne zwierzaki. Zwróćcie uwagę, mamy dwa kominy, choć ten jest fejkowy i nawet w instrukcji była taka informacja, że pozostawiono go ze względów estetycznych. No nie, no ta część wygląda naprawdę zabójczo dobrze. Gdyby pociągnięto tym murem pruskim cały ten budynek, albo na przykład zrobiono go w stylu tego pięterka niżej, no to też mogłoby wyglądać dobrze. To takie delikatnie wychodzące, zaokrąglone okno też ma w sobie dużo, dużo uroku, ale okej, chwyćmy za ten fejkowy komin, no i dzięki temu łatwo zdjąć górę. A tam jest jakieś małe mieszkanko, no to zaczynamy. Jest kanapa, są kociaki na takim uroczym drapaku, no i hodowla żuków. <laughs> Uroczy temat. Co dalej? Regał z książkami. No, ktoś chyba odwiedził księgarnię i ponownie te informacje były zawarte w instrukcji, no a dalej jest wejście na samą górę, jakaś paprotka, jakaś balustrada, trochę żarcia i wody dla kotów, a także pudła, bo jak wiecie, no te zwierzęta lubią w nich przebywać. O, tutaj znaleziono nieco miejsca na umywalkę, no i oczywiście wyjście na balkon. Dobrze pamiętam? Tak jest. No słuchajcie, oczywiście bywały lepsze mieszkania w ramach kamienic, ale do tego też bym się jakoś szczególnie nie przyczepiał. Jest również stolik kawowy, zabrakło mi tylko telewizora, ale wiecie, nie wszyscy współcześnie oglądają. No, ja telewizji też za bardzo nie oglądam, ale podczepiam sobie na HDMI laptopa i coś tam oglądam na streamingu. Nieważne, co sądzicie o tych wnętrzach? Jest bogato, jest ciekawie i jest niecodziennie, przynajmniej jeżeli chodzi o na przykład o ten warsztat zegarmistrza. No i pasmanteria też niczego sobie. Tak szczerze mówiąc, to w ramach tych corocznych kamienic rzadko kiedy dostajemy unikatowe postacie albo chociaż takie godne zapamiętania. No była diva z Jazz Clubu w przepięknej kreacji albo chociażby uniformy pracowników hotelu butikowego. Dałoby radę to wykorzystać do jakichś tematów militarnych. Natomiast tutaj wyróżnia się kominiarz, ale bądźmy szczerzy, spodnie są ciekawe, kaszkiet także, ale to już wielokrotnie się pojawiało. Jest jakiś wiśniowy kaptur, no i szczota zbudowana kreatywnie, ale to trochę za mało, tak mi się wydaje. No jest różnorodnie, jest tutaj chociażby manekin, który powiedziałbym, no tchnął trochę życia i powiewu świeżości, ale kurczę, no zabrakło mi czegoś takiego mocnego. O, w 27. serii kolekcjonerskich minifigurek mieliśmy miłośnika kotów i dlaczego on nie mógłby się tam pojawić w ramach tego mieszkanka? No w końcu płacimy za ten secik 1000 zł, A cena katalogowa takiego figa z 27 serii to 17 ziko, więc dałoby pewnie radę specjalnie na potrzeby tego zestawu coś unikatowego wyprodukować, prawda? Swoją drogą odsyłam Was również do tego odcinka, gdzie żeśmy otworzyli całą 27 serię. Pokazuję także przydatną aplikację. Jest kilka uroczych nawiązań. O, ta pani przypomina pasażerkę z Orient Expressu, są akcesoria, a to parasolka, a to słuchawki. Te sweterki też niczego sobie, ale tak jak mówię, oczekiwałbym przynajmniej jednej bomby, takiej minifigurki specjalnej. Pokazuję Wam jeszcze, jak to wszystko wygląda od tyłu. No i niektóre postacie, tak jak widzieliście, miały alternatywne grymasy, takie bardziej roześmiane albo zaczepne. No nic, minifigurki to nie jest mocna strona tego zestawu. Podoba mi się liczebność, no i różnorodność, ale zabrakło motywu przewodniego, no to znaczy takiego mocnego kandydata do top 25 na rok 2025, bo tutaj nikt się nie załapie, żaden. Na pewno ten modular jest wyjątkowy, taki pstrokaty, no i po prostu zwraca uwagę. W sumie fajnie, że eksperymentują, ale ja raczej wolałem klimat bliski hotelowi butikowemu, no bo tam też w końcu była galeria, działy się przeróżne rzeczy, ale to nie było aż tak no chaotyczne, chociaż ten chaos jest tutaj zaplanowany. Klocuchy zapasowe, o, jest tego całkiem sporo. I jakieś przyciski, i ten żuk, i jajko, i zegar, no to oczywistość, i nożyce, i taki długi złoty pręcik, bicz, naprawdę fajne elementy, warto to sobie posortować. No cóż, moja nota końcowa, zważywszy również na te minifigurki, nie będzie wyższa niż takie, no 8 plus na 10. Nie chcę jednak dawać niżej, dlatego że tak jak mówię, to była wielka przyjemność zbudować ten budynek, no i ogólnie to prezentuje się majestatycznie, fajnie, na pewno zwraca uwagę, ale mimo wszystko, no ja jestem może dziwny, wolałem muzeum i zdaje się, że ono zyskało lepszą notę. To co, piszcie w komentarzach, co wy sądzicie, no i widzimy się na kolejnych recenzjach nowości. Hej!